Alicja Krawiec. Daleko, lecz obok. Jestem zawsze obok, chociaż tak daleko. Dotykaj mnie myślą, czułymi słowami. Myśli Twe pochwycę, przeczytam poemat, oplotę mocno moimi myślami. I słowa Ci poślę, płynące wprost z serca. Melodię zanucę cudownej piosenki. Bądź obok, nie odchodź, niech czuję Twą bliskość. Wyciągnij ramiona, poczuję dotyk ręki. Czytał Bogdan Dmowski.